Witam Państwa w magazynie miejskim. Zapraszam na informacje.
W Dębicy od 15 listopada 2023 roku istnieje kardiologia, która powstała na bazie drugiego oddziału wewnętrznego. Posiada 23 łóżka oraz odcinek intensywnego nadzoru do leczenia nagłych stanów z możliwością ciągłego monitorowania podstawowych czynności życiowych.
Zdecydowaliśmy się na taki krok, dlatego że potrzebujemy rozwoju, a nie mamy za wiele możliwości lokalowych. W związku z tym tak to jakoś skompresowaliśmy, żeby na oddziale wewnętrznym zostało 46 łóżek, a na oddziale kardiologicznym 23.
Oddział specjalizuje się w leczeniu chorych z chorobą niedokrwienną serca, zaburzeniami rytmu, zatorowością płucną, nadciśnieniem tętniczym oraz niewydolnością serca.
Z założenia powstał po to, żeby pomóc pacjentom na naszym terenie, gdyż to taka jest jakaś miejscowa przypadłość, że kardiologii nigdy tu nie było i też niewielu jest lekarzy kardiologów, do których można by się udać z problemami tak zwanymi sercowymi. Chcieliśmy najpierw rozpocząć pracę od zabiegów, które są dosyć stosunkowo łatwe, nie tyle proste, co łatwe ze względów technicznych do wykonania, a na które jest duże zapotrzebowanie i w innych szpitalach są duże kolejki. Czyli mówimy o montowaniu kardiowerterów, zwanych potocznie rozrusznikami, oraz zabiegach ablacji, czyli zabiegowym regulowaniu rytmu serca. To jest dla tych pacjentów, którzy mają arytmię, migotania i dla których nie działa ani tabletka żadna, ani kardiowerter, to znaczy to takie zwane popularnie rzecz ujmując strzelanie tym prądem, tymi żelazkami. I takie zabiegi już przeprowadziliśmy w zeszłym roku Kilka wszczepów i kilka ablacji w bardzo krótkim czasie od otwarcia, bo zdaje się, że pierwsze zabiegi już były na początku grudnia, także po mniej więcej 3 tygodniach pracy. Te zabiegi wykonują specjaliści, którzy do nas przyjeżdżają ze świata, że tak to ujmę, a mianowicie dr Bednarek, Jacek Bednarek z Krakowa, wybitny zabiegowiec, elektryk tak zwany, bo ta kardiologia elektryczna na razie u nas występuje, czyli rytm serca. I pan doktor Grzegorz Jarosiński z Katowic, fantastyczny też specjalista. I ci lekarze zajmują się właściwie tylko tymi zabiegami. Są wybitnymi fachowcami w tej kwestii.
Dyrektor Przemysław Wojtys zaznacza, że przy chorobach serca czas ma bardzo duże znaczenie, choć w dzisiejszych czasach pacjenta można bardzo szybko przewieźć do szpitali w innych miastach. To będzie robić wszystko, aby w dębickim szpitalu mogły być przeprowadzane zabiegi koronografii. Ordynatorem oddziału kardiologii jest doktor nauk medycznych Marek Styczkiewicz, specjalista kardiolog, a jego zastępcą doktor nauk medycznych Marcin Kunecki, specjalista kardiolog, specjalista medycyny ratunkowej. Wśród wielu różnych ofert na spędzenie ferii w Dębicy nie zabraknie tej sportowej. Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował wiele atrakcji, jak choćby Aquatrack, czyli wodny tor przeszkód na dębickim basenie, z którego będzie można korzystać od 29 stycznia do 4 lutego.
Będzie też 3-4 luty PGE Zimowy Narodowy. Zapraszamy wszystkich na lodowisko. Będzie moc atrakcji, będą gry i zabawy, będą nagrody. Przez 2 dni na lodowisku atrakcji nie zabraknie. W sobotę przed feriami mamy turniej Młodych Talentów imieniem Kazimierza Saka. To taki miły turniej dla nas, gdzie można też przyjść pokibicować 8 drużynom, które przyjeżdżają z całego regionu. Bo Kaziu Sak, który u nas pracował, związany był też mocno ze sportem, to taka dla nas ważna postać, którą chcielibyśmy tym turniejem uhonorować.
Wiele atrakcji przewidziano także na lodowisku. Już po feriach 16 lutego walentynkowe lododisko. MOSiR z powodzeniem prowadzi te dyskoteki na lodzie, które wyjątkowo podobają się młodzieży. Każde takie wydarzenie gromadzi tłumy młodych ludzi, nie tylko z Dębicy. Do 3 lutego w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Dębicy można oglądać wystawę prac Taki to więc byłby krajobraz Agnieszki Chrzanowskiej-Małys, która prezentuje tkaninę artystyczną i malarstwo.
Zagadnieniu dotyczącym tkaniny mieści się i papier. A artystka sama ten papier tworzy, nie tylko metodą recyklingową, ale sama Poszukuje i bada różne rośliny, z których udaje się je uzyskiwać papier. Wkomponowuje w to jakieś elementy roślinne i nie tylko barwi ten papier, uzyskując bardzo ciekawe efekty, to możemy zobaczyć na naszej wystawie, a jej malarstwo jest też specyficzne. Pejzaż jest punktem wyjścia, ale nie odtworzony. Nie jest to oddanie natury, takie zero-jedynkowe, ale pejzaż przetworzony, przeżyty przez artystkę. W te dwuwymiarowe malarskie kompozycje wplata takie elementy tkanin, wkomponowuje je tam. I jako że, jak przyznała sama i wspomniała o tym na wernisażu, nie używa pędzli do malowania, ale właśnie tych tkanin, które później są takim integralnym elementem tej malarskiej kompozycji, więc one znakomicie się wpisują w tę kompozycję malarską.
Artystka dodaje do swoich prac nici, haft, dlatego też jej obrazy są wielowymiarowe. Agnieszka Chrzanowska-Małys studia ukończyła na Wydziale Architektury Politechniki Śląskiej w Gliwicach oraz na Wydziale Malarstwa Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu, a studia podyplomowe na Wydziale Malarstwa Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Artystka wystawiała swoje prace na kilku ekspozycjach indywidualnych oraz kilkudziesięciu wystawach zbiorowych krajowych i międzynarodowych. Jest również członkinią Związku Polskich Artystów Plastyków oraz Polskiego Komitetu Międzynarodowego Zrzeszenia Wychowania przez Sztukę.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego.